Wyobraź sobie ten moment. Dźwięk przekręcanego klucza w zamku. Otwierasz drzwi do własnego domu i uderza cię to. Chłód. Ale nie taki zwykły, fizyczny chłód. To zimno, które przenika przez ubranie, przez skórę, aż do samych kości. To nie jest bałagan. Przeciwnie, narcyzi często mają obsesję na punkcie porządku. Jest idealnie czysto, jest sterylnie, niemal jak w prosektorium. Powietrze jest ciężkie, gęste i zimne, jakbyś właśnie weszła do wielkiej przemysłowej lodówki, w której zamiast jedzenia przechowuje się uczucia, których data ważności dawno temu minęła. Słyszysz natrętne tykanie zegara, odliczającego sekundy do niczego. Słyszysz jednostajne mruczenie lodówki, a w salonie, w centrum tego zamrożonego świata siedzi on, jak eksponat. Nie patrzy w twoją stronę. Jego wzrok jest wbity w telefon lub telewizor, ale tak naprawdę nie widzi niczego. Jest nieobecny. Mówisz cicho. Cześć, wróciłam. A on? Nic. Absolutnie nic. Nawet nie mrugnie. Jest jak doskonale wykonany manekin, jak figura z muzeum figur woskowych, która ma cię obserwować, nie dając nic w zamian, jakbyś była duchem we własnym domu. W tym jednym, krótkim momencie całe twoje ciało napina się w oczekiwaniu na reakcję, która nigdy nie nadchodzi. A żołądek zawiązuje się w ciasny, bolesny supeł. Witaj w domu. Witaj w emocjonalnej kostnicy. To uczucie, ten chłód, ta niewidzialność, one nie są twoją wyobraźnią. Pamiętam, jak jedna ze słuchaczek opisała to tak. Czuję się, jakbym codziennie wracała do pięknie urządzonego grobowca. Wszystko jest na swoim miejscu, oprócz życia. Jeśli ten obraz, który zarysowałem, jest ci aż nazbyt dobrze znany, jeśli ten chłód rozpoznajesz jako swój własny, to znak, że jesteś we właściwym miejscu. Witam cię na moim kanale. Na, w miejscu, w którym nazywamy rzeczy po imieniu i wyciągamy na światło dzienne to, co w mroku próbuje nas zniszczyć. I dzisiaj powiem ci prawdę, której być może boisz się nazwać.
Twój dom nie jest po prostu cichy. Twój dom jest martwy. A ta ogłuszająca cisza, którą on tak umiejętnie stosuje, to nie jest zwykły foch albo zły humor. To precyzyjna, wyrachowana broń biologiczna, która ma jeden konkretny cel: sprawić, byś przestała istnieć, nie umierając fizycznie. Zostań proszę ze mną, bo dzisiaj przeprowadzimy sekcję tej ciszy. Zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego, gdy on cię ignoruje przez godzinę, dzień, tydzień, czujesz autentyczny, fizyczny ból w klatce piersiowej? Dlaczego, dlaczego masz ochotę zwymiotować, a twoje serce wali jak oszalałe? Myślisz, że to histeria, że przesadzasz? Nie. To czysta, udowodniona naukowo biologia. W naszym mózgu istnieje obszar zwany przednim zakrętem kory obręczy, w skrócie A C C. Wyobraź go sobie jako nasz wewnętrzny system alarmowy. Czujnik dymu i ognia jednocześnie. Ten właśnie kawałek mózgu obserwowany na skanach F M R I, czyli w rezonansie magnetycznym, dosłownie zapala się na czerwono, gdy doznasz fizycznego urazu, jak złamanie nogi czy oparzenie. Ale naukowcy, tacy jak Naomi Eisenberger z Uniwersytetu Kalifornijskiego, odkryli coś szokującego. Ten sam obszar, te same neurony świecą się równie intensywnie, gdy ktoś bliski traktuje cię jak powietrze, gdy doświadczasz odrzucenia społecznego. Dla twojego mózgu ból bycia ignorowaną jest tak samo realny, jak ból fizyczny. I to nie jest żadna metafora. On bije cię ciszą, a twoje ciało reaguje stanem zapalnym, wyrzutem hormonów stresu, jakbyś stała twarzą w twarz z realnym zagrożeniem. Każdy taki cios aktywuje te same ścieżki neuronowe, co fizyczne uderzenie. Laureat Nagrody Nobla Elie Wiesel, ocalały z Holokaustu, powiedział kiedyś zdanie, które powinno być wyryte na ścianie każdego domu, w którym panuje cisza. Przeciwieństwem miłości nie jest nienawiść, lecz obojętność. Narcyz wie o tym instynktownie. On nie musi na ciebie krzyczeć, by cię zniszczyć. Nie musi cię uderzyć, żeby zadać ból. Wystarczy, że wyłączy swoje istnienie. Że pokaże ci, że jesteś kompletnie, absolutnie nieważna. Ta obojętność jest jego najpotężniejszą i najokrutniejszą bronią, bo uderza w sam rdzeń naszego człowieczeństwa, w potrzebę bycia widzianym i kochanym.
Ta biologiczna wojna, ta tortura obojętności toczy się każdego dnia w najbardziej prozaicznych, codziennych sytuacjach. To powolne umieranie na raty. Siedzicie przy stole, metr od siebie, ale czujesz, jakby dzieliła was gruba, pancerna szyba. Stukot sztućców o talerze jest ogłuszający, nienaturalnie głośny w próżni, która was otacza. Zbierasz w sobie wszystkie siły, by przerwać tę mękę. Pytasz, jak minął ci dzień w pracy? A w odpowiedzi otrzymujesz pogardliwe prychnięcie, westchnienie, zniecierpliwienia. Albo w najlepszym wypadku jedno zgłoskowe mruknięcie, które jasno komunikuje: jak śmiesz przerywać mi moją ciszę? Czujesz się jak natrętny intruz we własnej kuchni. Jedzenie, które przygotowałaś, staje ci w gardle i smakuje jak tektura. Każdy kęs jest przełykany na siłę. Kładziesz się do łóżka, pragnąc odrobiny ciepła, bliskości, czegokolwiek, a on odwraca się do ciebie plecami, tworząc ze swojego ciała sztywny, zimny mur. Jest jak posąg z lodu. Próbujesz go dotknąć, musnąć jego ramię, szukając jakiegokolwiek połączenia, a on albo odsuwa się jeszcze dalej, albo jego ciało napina się w niemym, pełnym odrazy proteście. Leżysz obok żywego, oddychającego człowieka, który zbudował wokół siebie niewidzialną fortecę. I wtedy dociera do ciebie straszna prawda. To jest gorsze niż bycie samemu. Bo samotność w pustym domu to spokój. Samotność obok kogoś, kto sprawia, że czujesz się niechciana, to aktywna, niekończąca się tortura. Masz dobre wieści. Dostałaś awans, ktoś cię pochwalił. Udało ci się coś, co było dla ciebie ważne. Wpadasz do domu, a resztki nadziei w tobie sprawiają, że chcesz się tym podzielić. Mówisz z ekscytacją. Kochanie, zgadnij, co się stało. On podnosi na sekundę wzrok z nad telefonu. Patrzy na ciebie pustymi oczami i rzuca obojętne: aha, fajnie. Po czym wraca do swojego ekranu. I w tej jednej chwili cała twoja radość, całe twoje podekscytowanie umiera. Zostaje zamordowane z zimną krwią przez obojętność. Zostajesz sama ze swoją radością, która teraz wydaje się głupia i niestosowna.
Musisz zrozumieć mechanizm wymazywania. W kostnicy nie ma kłótni, bo kłótnia wymaga dwóch żywych, zaangażowanych osób. W kostnicy jest zanik. Narcyz nie chce relacji, on chce obsługi. Chce, żebyś była cichym, funkcjonalnym elementem jego idealnego, wystawowego świata. Jeśli zwłoki, czyli ty, nagle zaczynają mieć wymagania, uczucia, własne zdanie albo o zgrozo potrzeby, on karze je ciszą. Robi to tak długo, aż zrezygnujesz, poddasz się, przeprosisz za to, że w ogóle żyjesz i wrócisz do stanu emocjonalnej martwoty, w którym cię akceptuje. Wiesz, co się dzieje z kwiatkiem, którego zamkniesz w ciemnej piwnicy bez dostępu do wody i słońca? On nie umiera od razu w taki spektakularny sposób. Najpierw robi się blady, potem zaczyna gubić liście. W końcu przestaje rosnąć, jego łodyga słabnie i powoli, po cichu więdnie. To właśnie dzieje się z tobą w emocjonalnej kostnicy narcyza. Lata życia w takim toksycznym środowisku odciskają potworne, fizyczne piętno na twoim ciele i duszy. I to wcale nie są metafory. To są konkretne objawy choroby kostnicy. Chroniczne zmęczenie nie do opisania. Twój mózg, który jest ciągle w hiperczujności, zużywa przegigantyczne ilości energii na nieustanne analizowanie. Czy on jest zły, czy zrobiłam coś nie tak, jak się zachować, jak oddychać, żeby go nie zdenerwować. To praca na najwyższych obrotach dwadzieścia cztery na siedem. Budzisz się bardziej zmęczona niż kładłaś się spać. Czujesz się jak telefon, którego bateria nigdy nie ładuje się powyżej dziesięciu procent. Tracisz głos i tożsamość. Powoli, niepostrzeżenie przestajesz mówić o swoich potrzebach, o marzeniach, o uczuciach. Nauczyłaś się, że to i tak nikogo nie obchodzi. A każda próba wyrażenia siebie spotyka się z karą w postaci lodowatej ciszy. Znam kobiety, które po latach w takich związkach na terapii muszą uczyć się od nowa, jak brzmi ich własny głos, gdy mówią o pragnieniach. Zaczynają od szeptu, bojąc się, że ktoś je znowu uciszy. Tracisz poczucie tego, kim jesteś, co lubisz, o czym marzysz. Stajesz się echem jego potrzeb.
I do tego wszystkiego dochodzi autoagresja organizmu. Twoje ciało zaczyna krzyczeć, skoro twoje usta milczą. Pojawiają się choroby psychosomatyczne, problemy z tarczycą jak Hashimoto, choroby autoimmunologiczne, egzemy, łuszczyce, zespół jelita drażliwego, nieustające migreny, potworne bóle pleców i karku. To twoje ciało, twój ostatni bastion prawdy, wysyła rozpaczliwy sygnał S O S, krzycząc: ja tu umieram, zrób coś. Najgorsze w mieszkaniu w kostnicy nie jest to, że on jest martwy emocjonalnie. Najgorsze jest to, że ty dzień po dniu powoli kładziesz się na stole sekcyjnym obok niego i czekasz na koniec, aż w końcu sama stajesz się zimna, pusta i obojętna. To jest ostateczny cel narcyza. Zabić w tobie życie, byś nie stanowiła dla niego żadnego zagrożenia. I wiesz, co musisz zrozumieć? Musisz zrozumieć jedną fundamentalną, bolesną, ale wyzwalającą prawdę. W kostnicy nigdy nie będzie ciepło. Nie ogrzejesz trupa własnym ciałem. Jedyne, co się stanie, to ty zamarzniesz na śmierć. Próby reanimacji tej relacji, twoje ciepło, twoje łzy, twoja miłość, to wszystko jest skazane na porażkę. Strategia wyjścia z kostnicy nie polega na próbach ożywienia go. Polega na desperackim ratowaniu siebie. Przestań go naprawiać. I to natychmiast. On nie jest zepsuty. On działa dokładnie tak, jak chce. Cisza jest jego ulubionym, najskuteczniejszym narzędziem kontroli. I on nigdy z niej nie zrezygnuje dla ciebie. Próbować go zmienić to jak próbować nauczyć się, nauczyć kamień latać. Marnujesz swoją cenną energię, a kamień zostaje kamieniem. Nazwij to, co przeżywasz, na głos. To nie są ciche dni, to nie są fochy. To jest bierna agresja. To jest przemoc emocjonalna. Mówiąc to na głos, choćby do lustra, pisząc to w komentarzu, odbierasz mu część jego mocy. Lundy Bancroft, ekspert od przemocy, pisze jasno. Sprawca przemocy dokonuje wyboru. On nie traci kontroli. On ją w ten sposób przejmuje. Zacznij szukać ciepła na zewnątrz. Skoro w domu panuje wieczna zima, musisz znaleźć inne źródło słońca, inaczej zamarzniesz. Natychmiast odbuduj kontakt z przyjaciółmi, których dla niego odsunęłaś. Znajdź pasję, która należy tylko do ciebie. Kurs tańca, wolontariat w schronisku, cokolwiek.
Idź na terapię, która da ci narzędzia i siłę, by odzyskać poczucie własnej wartości. Stwórz swoje własne, niezależne elektrownie, które będą cię ogrzewały. I proszę, zaufaj swojemu ciału. Ono wie. Ten ból w żołądku, to zmęczenie, ten lęk to nie jest twoja słabość. To twój najwierniejszy, najbardziej pierwotny sojusznik, który krzyczy, że musisz uciekać, by przeżyć. Twoje ciało jest kompasem, który zawsze wskazuje prawdę. Słuchaj go. Bo masz jedno życie. Masz prawo przeżyć je w słońcu. Masz prawo do domu, w którym słychać śmiech, ciepłe rozmowy i czasem kłótnie, ale nigdy, nigdy ogłuszającą ciszę obojętności. Drzwi tej kostnicy nie są zamknięte na klucz z zewnątrz. Ty cały czas trzymasz klamkę. Zabierz swoje klucze i wyjdź z tej kostnicy, póki twoje serce wciąż jeszcze bije. Jeśli ta historia, ten chłód brzmi jak twoja codzienność, chcę, żebyś wiedział i wiedziała jedno: nie jesteś w tym sam ani sama. Nie jesteś szalona i to nie jest twoja wina. Wiele osób pod ostatnimi filmami, gdy były te, ta seria mocnych filmów Narcyz to rak, jak reaguje twoje ciało i tak dalej, wiele osób mi pisało, że po wyjściu z tej relacji odżyli, że ich ciało przestało protestować, przestało pokazywać ten stal, stan alarmowy. Właśnie to jest, te komentarze, to wszystko jest wsparciem dla ciebie. Pokazuje, że można z tego wyjść, można wrócić do zdrowia. Zapraszam cię do subskrypcji tego kanału, by dołączyć do społeczności, która rozumie i wspiera właśnie w komentarzach. Zostaw też swój komentarz pod tym filmem, jeśli czujesz się na siłach. Czasem samo napisanie „ja też tak mam” jest już pierwszym krokiem do odzyskania głosu. Twoja odwaga może być światłem dla kogoś, kto ciągle błądzi w ciemności i myśli, że jest jedyną osobą na świecie, która zamarza w swoim własnym domu. Ja ci dziękuję, że tu jesteś. Dziękuję ci, że słuchasz. A teraz idź i otwórz te drzwi, bo zasługujesz na słońce.